A witam wszystkich serdecznie, moich widzów, kochanych. Jedziemy kosić ten łubin w końcu. Jedziemy, czyli ja jadę i Krzycho jedzie. Krzycho pojechał bizonem, polnymi drogami, żeby z headerem, nie? Tam, aby tam nie Wiecie, o co chodzi zresztą, co wam będę tłumaczył. No ja cisnę z przyczepą. Tak, zapiernicza wasz maskę mi ją zwiało. To już dzisiaj będą dożynki u nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I Maryja zawsze dziewica. Najlepiej to ja lubię w ten odcinek przejeżdżać, jak tędy jadę tą drogą. To jest tak chłodno i w ogóle elegancko tego. Dzisiaj skosimy łubin, jak będzie dobrze szło. Zakończymy żniwa, jak już wcześniej mówiłem. I ten łubin się rozsieje na pszenicę. Wróć na ściernię po pszenicy, czyli skoszone pole pszenicy. I się talerzówko przerzuci ziemią. O, tu już idzie orka na rzepak pewnie. No i ciekawe, czy ona tam wzejdzie, ten łubin. Fendt orze 822 może. Jeszcze przyczepa z wapna. Trzeba ją wykiprować, obstukać. Na swoim polu oczywiście. Zapomnieliśmy po wapnie przyczepę obczyścić jeszcze, o. Ale to się nic nie dzieje się. Nie, panie Jacku? Jestem mocno ciekawy, jak to idzie ta robota. Andrzejku.
Mokre jeszcze musi, ale co będzie? Jak to idzie? Kombajn tylko się zapieprzy na zimę teraz, nie? Tego zielonego dużo leci. To zobaczyć ustawienie sit. No, to sito chyba za bardzo otwarte to dolne. Już to cholera wie. Może i tak. Bo wyryłem tak chwasty większe. Pierońskie. Gorczyce, te lebiody tam, jak zwał. Komba miał lżej. Komosa biała czy piorun jak. Trochę sita zmniejszone teraz, szczelina na dolnym sicie. Wrzuciłem garść w ten. Czy przelatuje, to przelatuje. Ale zobaczymy. No chyba jest dobrze, kurde, tak chodzę, zaglądam. Dobra. I tak to idzie robota. Może zbiornik tu się nakosi z całego kawałka, bo to jest tak podzielony. Kawałek pola, drzewa. Znaczy tak, drzewa, pole i znów drzewa i znów pole.
To będzie trochę większy kawałeczek, jak u tamtego ze 3 razy. Tutaj przy drzewach mokre takie bardziej było i tam. Tam gdzie zacienione było więcej. I takie zielone chaby gdzie leciały zbiornik, to już suchszy jest. To jakiś piwator chyba, czy ktoś. Był film Predator, to chłop trofea zawieszał, a tu już puszki zawieszał po piwa. <laughs> Na dziki jakieś ustraszenie pewnie jakieś. Na kukurydzę. Tu będzie ponad tonę, kurde, widzę. Prawie cały zbiornik będzie, a to też pewnie waży więcej jak pszenica. Wymłócone. Jeszcze dzisiaj akcja sianie poplonu. Rozsiewaczem do nawozu się rozsypie, się stalerzuje. Tam jakieś pół hektara było, może niecałe. No nie wiadomo, ile te drzewa tam zajmują. No to stonę będzie na oko. No tak posiane, ani nie dawane żadnego nawozu. Opryskane tylko od chwastów. I tyle, na poplon. Stanowisko chociaż będzie pod pszenicę. Ale to na takim kawałku co do pół hektara, nie? Zetor 5211, jadę ja, jadę ja! Ja jadę!
Jadę siać saletrę. <laughs> Będzie rozsiewanie przy samym lesie. Tam pewnie będą komarzyce gryzły. Trzeba sobie taką czapkę, ruską niewidkę wziąć taką z nausznikami. Albo hełmofon jakiś z czołgu. No w połowie wygubię. Robota idzie jak po Brygidzie. A po Brygidzie to ładnie idzie. Paniaczek dwójko jeździ, nie pierdzieli się w tańcu. Ja to porozsiewałem i cisnę na hacjendę. Nie wiem, czy to coś urośnie z tego poplonu. Powiedzmy. Bo trochę za późno skoszona, to jeszcze ni tego nie doszło. Może jakby to wziął tym, kurde, Roundupem. Ten łubin zaroundupował, ale nie ma sensu chyba. Dobra. Także na razie. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Noc nadchodzi głucha. Pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.